Napój, który mam przed sobą, wyprodukowano w Polsce, ale słomkę z całą pewnością wyprodukowano w Chinach. Zresztą podobno Chińczycy wynaleźli pierwsze słomki. Na czym polega nasze zadanie? Należy podnieść butelkę, dotykając jedynie słomki. Butelka i słomka to akcesoria dostępne w każdym domu i w każdym barze, a więc nie będziecie mieli problemu z próbą tego zadania. Czy już wiecie, gdzie jest haczyk?
O Jezus Maria.
Nie no dobra, to... Butelka nie może się rozbić.
Masz kolejną, jakby się rozbiła?
A ja nie mogę rękami, czy w ogóle nie mogę dotknąć?
W ogóle nie może dotknąć butelki. Ona tu stoi i ma tu stać.
Og så tenker It's possible?
It is possible.
Can I liksom
Can I liksom, can I?
Try. We have many straws, so you can destroy it. No nie jest to proste zadanie. Oj!
Weź tak od dołu podnieś. W sensie spróbuj w ten sposób.
W sensie przez pół?
No przez...
Jeszcze raz przypominam, że butelka nie może się rozbić.
Ja sobie będę kontrolowała. Zmieści się?
No.
Czekaj, to weź to na, na dół.
Oczywiście niezależnie od tego, czy wam się...
No.
Nalejmy wody. Nie, nie, nie.
Ale teraz dotyka pan szkła.
Trzeba nalać wody do środka. Musimy obciążyć wodę.
A zaczekaj, jakbyśmy to zassały.
No śmiało, próbuj.
Że ciśnieniem byśmy to podniosły.
No wiem, ale
To chyba jest możliwe.
Nie, to nie, nie, nie da rady. Chyba że ty spróbujesz.
Nie, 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 nie.
Um, I don't think this is part of the solution, no.
Altså, ja, så løfter opp nå.
Almost? <laughs>
No, No.
Får du ikke tak her?
Like this?
You can't touch.
I can touch the bottle.
Czy już wiecie, gdzie jest haczyk? Do wykonania tego zadania nie posłużą nam ani magia, ani nawet iluzja. Wykorzystamy fizykę, a konkretnie siłę tarcia i grawitację działającą w przeciwnym kierunku w tym wypadku. Składamy słomkę w około jednej czwartej długości. Wsuwamy ją do butelki do momentu, aż się zaklinuje. Teraz możemy podnieść butelkę bez żadnego problemu. Czy odgadliście, gdzie był haczyk?
Okay, I can figure that out.
No tak.
Proste, kiedy zna się sekret. One, one, so.
I was close, though. I was close. Yeah, I was close.